Cześć wszystkim. W tym filmie będzie o trzech warunkach i funkcji jeżeli, co w zasadzie jest upierdliwe, więc zastąpię później funkcją wyszukaj pionowo. Na zakładce pierwszy arkusz użyję standardowo funkcji jeżeli. Jest to funkcja logiczna albo ostatnio używane, tak jak w moim przypadku. Dwa razy klikam jeżeli i moim warunkiem jest jeżeli D dziewiętnaście większe równe trzydzieści tysięcy, to wartość jeżeli prawda ma być oczywiście tekst super. W przeciwnym wypadku, jeżeli ta sama komórka większe równe, większe równe piętnaście tysięcy, wartość jeżeli prawda średnio, średnio. W przeciwnym wypadku kolejny ogranicznik, czyli jeżeli, i ta sama komórka D dziewiętnaście większe równe pięć tysięcy. No i oczywiście ma być tekst, niech to będzie tekst tak sobie, nie pamiętam jak mam później. No i na końcu wszystko, co jest poniżej pięciu tysięcy, zero. Jak widać, no, funkcja oczywiście działa. Jeżeli zastąpię kiedykolwiek na przykład zarobek będzie w listopadzie na dwa złote, no to oczywiście formuła to przelicza, wszystko pięknie działa, natomiast no, najważniejsze, że no niestety robi się taką formułkę dość długo. Taką formułkę można zastąpić funkcją wyszukaj pionowo. Ja teraz ją rzeczywiście pokażę. Najpierw oczywiście skasuję te moje trzy warunki. No i rzeczywiście użyję funkcji wyszukaj pionowo. Wyszukaj pionowo jest, ja znajdę w ostatnio używanej, bo ją właśnie używałem. Wyszukaj pionowo. No i mamy tutaj następujące argumenty. Argumentów jest trochę. Generalnie najważniejsze są trzy. Kryterium wyszukiwania, czyli gdzie szukaj, macierz za chwileczkę pokażę, indeks za chwileczkę pokażę. Zwróćmy uwagę na moje dane. Mamy tutaj bardzo prostą tabelkę, która pokazuje tak. Najpierw warunki, czyli mamy, no właśnie, trzydzieści tysięcy, piętnaście tysięcy, pięć i zero, czyli buduję kolejno warunki i dla tychże warunków chcę mieć odpowiednią treść, czyli super, średnio, do niczego i tak dalej, i tak dalej. Mogę mieć jeszcze coś po prawej stronie, natomiast uwaga, dla funkcji jeżeli, przepraszam, wyszukaj pionowo, najważniejszy jest bardzo ważna rzecz.
To jest pierwsza kolumna, to jest druga, to jest trzecia, to jest czwarta i tak dalej, i tak dalej. Numer kolumny to nic innego, tylko właśnie tak zwany indeks. Przechodzę teraz do pierwszego arkusza, klikam F od X, będzie to funkcja ostatnio używano. Dobrze, wyszukaj pionowo, klikam dwa razy i mam następujące elementy. Moim kryterium jest oczywiście komórka D dziewiętnaście. Macierz to nic innego, tylko zakres komórek, <clears throat> gdzie <clears throat> trzeba będzie wyszukać dane. Mój zakres komórek niech będzie o taki. W przeciwieństwie do innych arkuszy kalkulacyjnych, tu od razu podawane są adresy bezwzględne i na razie tak zostawiam. I uwaga, indeks to nic innego, tylko numer kolumny z zakresu zaznaczonych komórek. W tym przypadku działa to prosto. Formuła przeszukuje pierwszą kolumnę i zwraca drugą kolumnę. Klikam OK. No i tu niespodzianka, rzeczywiście wyszło zero, czyli troszeczkę bez sensu. Generalnie bardzo ważna rzecz, jeżeli budujemy nawet dla takiego prostego przypadku formułkę za pomocą wyszukaj pionowo, będzie o tym w następnym filmie, pokażę, jak taka funkcja działa, to ważne jest to, że no w tym przypadku e, dla formuły wyszukaj pionowo dane powinny być no, posortowane w sposób rosnący. I taki jest warunek dla poprawnego użycia tej funkcji w tym przypadku, gdzie teraz kliknę dane, e, następnie wybiorę sortuj rosnąco zero, pięć tysięcy, piętnaście, trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. I zwróćcie uwagę teraz, co się dzieje na, na tej zakładce. Pojawiło się słowo super, dobrze. Jeżeli mój przychód spadnie na przykład dwukrotnie, no właśnie, najpierw do złotówki w listopadzie, później do złotówki na przykład w październiku i na końcu niech będzie jeszcze złotówka we wrześniu, no to wiadomo, teraz formuła odpowiednio jest po prostu przeliczana. Jaki jest sukces i jak działa wyszukaj pionowo? To jest mój zakres komórek do przeszukiwania. Funkcja wyszukaj pionowo przeszukuje najpierw pierwszą kolumnę, zwraca drugą. W pierwszej kolumnie dla tego przypadku powinny być wartości posortowane w sposób rosnąco, żeby formuła została odpowiednio przeliczona. Do usłyszenia w jednym z kolejnych filmów. Wprowadzę bardziej do takiej właśnie funkcji wyszukaj pionowo. Najpierw dla warunków liczbowych, później dla warunków tekstowych. See you.